Rok nowy, problemy stare, no i kochani starzy klienci, prawda, czyli to jest wasza ukochana konserwatywna trybuna. Witają Państwa Konrad Rękas.
Tymoteusz Iskrzak, dzień dobry.
Ciekawe, gdzie Państwo nas oglądają. Ostatnio najbardziej uczęszczane i oblegane są nieliczne otwarte przychodnie, no i szpitalne oddziały ratunkowe, gdzie geniusz ministra Arłukowicza, nieodmiennie myślącego, to jest zdaje się jakieś reality show,
Obecnie z Platformy, a wcześniej, wcześniej chyba w S D P L-u, w S L D.
wcześniej w S D P L-u, tak, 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 gdzież on, gdzież on nie był, czegoś nie dokonał, prawda? Tym razem udało się zagonić nas wszystkich do szpitala, a po dwóch tygodniach szarpania się z lekarzami uroczyście dzisiaj skapitulować przed Porozumieniem Zielonogórskim, dzięki czemu prawdopodobnie od jutra zaczną się ogonki w przychodniach rozładowywać. No niemniej jednak po cholerę żeśmy wszyscy jedli tę żabę.
Widzę, że w polskiej medycynie dwa pakty obowiązują. Jest to porozumienie zielonogórskie i porozumienie jasnogórskie. A tak.
Jeleniu.
A, a sytuacja, o której wspomniałeś, akurat mnie osobiście ostatnio dotyczyła, bo przez ostatnie dwa tygodnie grudnia nie mogłem dodzwonić się do swojej rodzinnej przychodni. A po pierwszym stycznia już nie było po co. No dzisiaj dowiedziałem się, że szczęśliwie będę miał jednak lekarza w ramach umowy z Narodowym Funduszem Zdrowia. No cóż, czytałem dzisiaj w Kurierze Lubelskim wywiad z prezesem Lubelskiej Izby Lekarskiej, który jasno stwierdza, że pacjent pośrodku tego sporu, pośrodku stron tego sporu całkiem się pogubił i tak naprawdę nie wiedział, o co lekarzom chodzi, ani nie wiedział, o co chodzi ministrowi. Niemniej najwięcej inwektyw spośród społeczeństwa posypało się w stronę lekarzy medycyny.
No, krzyczymy na tego, kto jest najbliżej. No, choćby to niech nie sprzedawczyni czasami ustala cenę bułeczki, to jak bułeczka jest czerstwa i droga, to obrywa sprzedawczyni, no to jest akurat normalne.
Zgadza się.
W tym przypadku oberwali lekarze. No umówmy się, pacjent nie musi wiedzieć, jak jest skonstruowany system finansowania służby zdrowia, bo ten system jest skonstruowany specjalnie tak, żeby się szary obywatel nie, nie połapał. No, gdyby system był czytelniejszy, to łatwiej byłoby widać, gdzie te ogromne miliony i miliardy złotych są marnowane, do czyich kieszeni płyną i tak nieodmiennie od lat kilkunastu, odkąd rząd Buzka jeszcze wtedy, rząd A W S-u i Unii Wolności zaczął przy tej reformie dłubać. Ale pacjent chce wiedzieć jedno, gdzie ma pójść, kiedy ma katar, gdzie ma pójść ze złamaną nogą. Ministrowi Arłukowiczowi udało się przepowiedzieć rzecz niesamowita. To chyba jedyna rzecz, która mu się w życiu udała poza pamiętnym wygraniem agenta, że Z jednym podpisem, jednym ruchem zdekonstruował tworzony żmudnie od jedenastu czy dwunastu lat system ochrony oddziałów ratunkowych przy szpitalach. Przez, przez dziesięć lat uczono pacjentów, żeby nie chodzili z katarem, nie chodzili z bólem brzucha, nie zawracali głowy lekarzom, którzy są od złamań, zawałów, wylewów, od poważnych problemów.
Które i tak mają bardzo dużo roboty. Tak jak w pogotowiu ratunkowym jest efekt, nie efekt, tylko zjawisko tak zwanych zimowych babć, które dzwonią po to, żeby przewieźć do szpitala, bo tak.
Gdzie się trzeba położyć, skrócić kolejkę, prawda, do badań. dziesięć lat uczyliśmy pacjentów, żeby tego nie robili. Mówię my, bo ja zawodowo się przecież zajmuję pisaniem o służbie zdrowia przede wszystkim. I jednym podpisem ministra Arłukowicz cały ten system rozwalił w drobny mak. Powiedział, drodzy pacjenci, z katarkiem proszę natychmiast do szpitala. I ja byłem w piątek, pisałem reportaż z najbardziej oblężonego w Lublinie S O R-u przy Alei Kraśnickiej, gdzie no, lekarze najchętniej by zrobili wiwisekcję Arłukowiczowi i mieliby świętą rację, że pacjenci by pewnie pomagali go trzymać, bo ani żadnych oczywiście dodatkowych etatów, ani dodatkowych pieniędzy nie ma, a ludzie nawet czasem nie sprawdzają, czy ten ich lekarz rodzinny jest na posterunku, czy nie, walą do szpitala, bo minister kazał.
No słuchaj, mimo że minister Arłukowicz sam z wykształcenia jest lekarzem medycyny, to nie zaszkodziłoby, żeby ruszył swoje szacowne cztery litery z resortu i przejechał się, jak niegdyś towarzysz Gierek, z gospodarską wizytówkę, taką faktycznie niezapowiedzianą po oddziałach ratunkowych, po izbach przyjęć szpitalnych, które, tak jak mówisz, no, i tak mają sporo, sporo do roboty i, i tam chyba chwili nawet ten personel nie ma, żeby wypić szklankę wody.
To obaj byliśmy niedawno na S O R-ze, widzieliśmy, jak to, jak to wygląda. Nie no, minister Arłukowicz mógłby ruszyć tyłek dużo bliżej, no wystarczy, że zapytałby własną małżonkę, która, żeby było zabawniej, sama nie podpisała kontraktu z N F Z-em. I to jest chyba największe wotum nieufności, jakie pan minister Arłukowicz mógł otrzymać. Mam nadzieję, że pani ministrowa Arłukowiczowa odstawi go, no, przynajmniej od stołu, jeśli nie od innych atrakcji życia małżeńskiego, bo naprawdę mu się to, to należy, ten burdel, który został w ostatnich tygodniach stworzony.
A zmieńmy temat.
Tak, no już nie rozmawiajmy o kretynach, ale to w tym programie się nie da, prawda? Yy, a propos, a propos. Yy, obradowała Rada Miasta, obradował Sejmik, yy, Sejmik już czwarty raz w grudniu. Yy, przyjęto budżety. Przyjęto budżety. Yy, no oczywiście, no dla jednych szklanka jest do połowy pusta, dla innych jest do połowy pełna. Natomiast yy, nie zawsze się z nim zgadzam, ale tym razem radny PiSu, radny Soboń w sejmiku rozsądnie nazwał yy, tak naprawdę oba te procedery finansowe i w mieście, i w województwie. To są budżety przeczekania, dotrwania do następnego roku, kiedy daj Panie Boże, może ruszą,
Tak, użył słów, że zarząd się za bardzo nie napracował nad tym budżetem.
no wyraźnie nie ruszą. Zresztą umówmy się, no kto w zarządzie województwa umie czytać budżety. Jak się, nie daj Panie Boże, kiedyś yy, pani skarbnik Mocior, skarbnik województwa złamie nogę albo odejdzie na zasłużoną, dobrze zasłużoną emeryturę, no to przecież nie wiem, chyba nie będziemy mieli budżetu, tylko przepisywać te poprzednie.
To już lepiej poszukajmy igły w stogu siana. Nie wiem, czy zauważyłeś, że na minionej sesji budżetowej w przeddzień Sylwestra, jak mówię o sejmiku, Odstąpiono od tradycji prezentowania założeń budżetowych przez skarbnika województwa. Uczynił to osobiście marszałek, zresztą zrobił to na poziomie dla mnie przedszkolnym.
No, bardzo przepraszam, starał się. Żmudne to było, ale przynajmniej bez fajerwerków, do których przyzwyczaili nas poprzedni marszałkowie. Ja osobiście przyznam się, że wolę rzetelnego hodowcę świń, który wie, jak łajno spod nich wywracać, niż pana od przysiadów, który udaje doktora socjologii i ogrodnicze dziecko, które umie tylko bonmoty opowiadać. Ja przypominam, że marszałek Hetman, zostając marszałkiem, obiecywał, zdaje się, cyfryzację województwa, a właśnie ten budżet, budżet dwa tysiące piętnastego roku wisi na zagrożeniu inwestycji pod nazwą budowa sieci szerokopasmowej, która od czternastu lat trwa w naszym pięknym województwie i nie wiadomo, czy uda się ją zakończyć, a więc akurat marszałkowi Hetmanowi dobrze, ciągle się należy ten popularny bonmot, z, którego sam jakoś nie wymienia, z obrazka Mleczki. Kaziu, zastałeś Polskę drewnianą, ja cię proszę, ty już nic więcej nie kombinuj.
Dobre sformułowanie, natomiast właśnie jak tak naprawdę wygląda dostęp Lubelszczyzny do sieci, sieci szerokopasmowej, której nie ma, to cisną się na usta słowa, że no, <clears throat> nie chodzi o to, żeby gonić, żeby dogonić króliczka, ale żeby go ciągle łapać. No, tak jak w kawałach dobrzy adwokaci z tego żyją, że nie wygrywają spraw, tylko je prowadzą. I nic więcej nie mam do powiedzenia w tej sprawie.
Natomiast poza tym, że te budżety są przeczekujące, bo i społeczeństwo powinno tego nie zauważyć, tak przynajmniej chyba myślą rządzący i nasi koledzy z głównonurtowych mediów, no bo z jednej strony nowych pieniędzy nie będzie, no ale trochę się wstęg poprzecina. Zostanie otwarty teatr w budowie, zostanie otwarty biurowiec Urzędu Marszałkowskiego.
No, zobaczymy.
No, tak czy siak zostaną otwarte.
Wiesz, na razie są mrozem.
Zagierka też otwierali, potem kończyli, no więc może i teraz będzie
Coś często nam się towarzysz Edward przewija przez nasze rozmowy.
tęsknota, to nostalgia, ja myślę, to nostalgia. Tak. Pozdrawiamy eurodeputowanego profesora Gierka, bardzo lubimy, skądinąd cenimy. Yy, Ale jest jeszcze jedna cecha tych budżetów, taka, która myślę, że jest i będzie coraz bardziej dotykalna dla mieszkańców Lublina i Lubelszczyzny. Otóż po tych dwóch budżetach, w których radykalnie spadają inwestycje, radykalnie rosną koszty zadłużenia, obsługi zadłużenia, widać, jak bardzo jesteśmy uzależnieni od kroplówki unijnej. To znaczy wydajemy, wydajemy pieniądze unijne od siedmiu lat, ósmy rok.
Która, która wkrótce się skończy.
Powinniśmy już funkcjonować na własny rozrachunek, przynajmniej część tych zainwestowanych pieniędzy powinna jakoś dawać wzrost gospodarczy i przychody, choćby te, choćby te z podatków wpływających do budżetów. A tymczasem widać bardzo wyraźnie, kiedy w dwa tysiące dwudziestym roku pieniądze się skończą, no, zostaniemy goli bosi z trochę lepszymi drogami, z kilkoma obiektami, które ktoś będzie musiał utrzymać, bez pomysłu.
Jak zwykle w dobrym samopoczuciu rządzących.
No, nasi rządzący pewnie już będą daleko, więc, znaczy obecni rządzący będą już daleko, więc...
Daj Panie Boże.
No właśnie, bo tak...
Ale zauważ, popatrz, powiedziałeś, zacząłeś od wystąpienia Artura Sobonia z PiSu, ale PiS jednak nie zagłosował przeciwko temu budżetowi, wstrzymał się, zachował się dosyć asekurancko.
Bo PiS nie ma alternatywnego pomysłu na rozwój ani miasta, ani województwa. Zresztą no, płynnie przechodzimy do następnych tematów tak naprawdę. Czy rozmawiamy o infrastrukturze społecznej, która w mieście istnieje, czy mówimy o pomysłach, nazwijmy to mocno ideologizacji dyskusji publicznej w mieście, no to tak naprawdę właśnie tak to wygląda. No PiS w sejmiku przez całą kadencję co jakiś czas zgłasza jakieś tam stanowiska w sprawie szczęśliwości ogólnej. PiS w Radzie Miasta e, wszędzie tylko widział fallusy i za mało Jana Pawła drugiego. E, Pomysłu alternatywnego na finanse, na, na jakieś ułatwienie życia codziennego, na lepszą ekonomikę miasta i województwa, ja w opozycji nie widzę.
No, być może jest jednak trochę prawdy w tym poglądzie, który głosi, że Prawo i Sprawiedliwości, nie tylko w skali samorządowej, ale i ogólnopolskiej, tak naprawdę nie zależy na tym, żeby sprawować władzę, ale żeby być w opozycji. Czy to nadaje sens ich życia, jest motywem do działań.
No coś w tym jest, dlatego że no, jest taki typ ludzi, który się wiecznie potrafi, lubi przedstawić jako ten prześladowany, oszukiwany, budzić współczucie jakieś takie ogólne i nieźle z tego żyć, i nieźle z tego żyć.
I to, i to z, z, znajduje zrozumienie u sporej części społeczeństwa.
No, starsze panie lubią takich właśnie użalających się nad sobą starych kawalerów i to tłumaczy niektóre wyniki wyborcze niektórych parlamentarzystów Prawa i Sprawiedliwości, niektórych ich radnych, to tak, to tak rzeczywiście może wyglądać. Ale dobra, zostawmy tych popaprańców swoim problemom. Zastanówmy się nad tym, co dotknęło rzeczywiście ostatnio, ostatnio ludzi. Ja przyznam się, że to poniekąd niby nie jest sprawa polityczna, chociaż mi się podobno wszystko z polityką kojarzy. Lepiej z polityką niż z tym drugim. No właśnie, mamy fajne obiekty, mamy lodowisko, tylko ludzie nie mogą na niego wejść, prawda?
No nie po raz pierwszy.
Mieliśmy nie po raz pierwszy.
Ja pamiętam, jak lodowisko takie rozkładane jeszcze za prezydenta Andrzeja Pruszkowskiego na Placu Litewskim było reperowane za pomocą konewki.
No, ja pamiętam, jak całkiem przyzwoite lodowisko z mojego dzieciństwa zostało zabudowane taką niewymiarową halą sportową przez wiceprezydenta Wojciechowskiego. Bo mu ktoś mówił, że w pięć minut można zamienić tam parkiet w lód i lód w parkiet. I dzięki temu nie mamy ani lodu, ani parkietu, prawda? Tam takiego, który by się na coś przydał oczywiście. Ale no właśnie, co się...
Słyszałem, że ostatni problem nawet z murawą jest w tej firmie, o której wspomniałeś.
Yy, jeśli chodzi natomiast o...
Przetarg kolejny unieważniono na, na obsługę tego.
Tak, tak, tak. Natomiast jeśli natomiast, nie, a propos, zatrzymajmy się. A propos, a propos Mosiru, to no mnie osobiście rozbawiło mnie może bardziej niż, niż część z Państwa. Myślę, że Tymek podzieli moją radość.
że firma działa świetnie, prezes jest znakomity, ale mimo to przesuwamy go na zastępcę, prawda?
Tak, mówimy o Zdzisławie Hołyszu, wcześniej pracowniku Teatru Muzycznego w Lublinie.
Mówimy o Zdzisławie Hołyszu. Szkoda, że Państwo go bliżej nie znają, to naprawdę jest taka bardziej posiedzieć niż postać. Czy znają Państwo osoby, które robią notatki z każdej rozmowy z Państwem? Prezes Hołysz tak właśnie robi, także jakbyście Państwo kiedyś z nim rozmawiali, to proszę go potem i zapomnieli, o czym mówiliście, to on wam odtworzy z notatek. To bardzo cenne.
Bardzo, bardzo jest, że tak powiem, rzetelny w tej kwestii.
No ale mówi o Krzysztofie Żuku per wuj, także pewnie... A jak nie ma ojca, ważny wuj, mówił pan Zagłoba, także wiedział, co mówi, prawda? Mamy też piękne targi lubelskie. One już nie są wprawdzie lubelskie, tylko poznańskie, bo się miasto z województwem kiedyś pokłóciło o nie. No i służą, jak to targi, do organizacji sylwestrów, jak się okazuje.
Nieudanych ponoć. Nie, nie byłem tam, więc nie wiem tyle, co z doniesień prasowych.
Nieudanych, tak.
Nikt ze znajomych mi się nie chwalił. No ale jeżeli sensem istnienia tej instytucji mają być tylko organizacje takich spotkań, to hmm, faktycznie jak w dwa tysiące trzecim roku województwo przystępowało, obejmując udziały w spółce, o ile pamiętam, po siedemset tysięcy za każdą literkę ze skrótu N T L, siedemset tysięcy złotych.
Ja chciałem powiedzieć, że ja głosowałem przeciw, jakby ktoś chciał.
Tak, zgadza się, potwierdzam. To, to może jednak faktycznie był błąd, że, że przede wszystkim weszliśmy jako samorząd w ten interes, a potem błąd, a potem błąd, że kontynuowaliśmy ten cyrk.
Czyli każdy mieszkaniec z własnym portfelem, tak to jest myśl. No właśnie, bo pozornie właśnie mówię, że pozornie związane z polityką, prawda? No cóż, no, ktoś źle obsługuje kolejkę na lodowisku, ktoś jakimś nieodpowiedzialnym podmiotom wynajmuje no, jedną z większych hal, sal w Lublinie. No niby nie ma związku, prawda? A jednak mnie to się kojarzy z jedną prostą sprawą. Najpierw budujemy, a potem się zastanawiamy, co z tym, co zbudowaliśmy, zrobić. I tak jeszcze podejrzewam, z niejedną inwestycją już oddaną albo planowaną w tym naszym pięknym mieście będzie, że no stoi, w zasadzie można się poczochrać po orderach i potem powiedzieć, no i teraz co z tym zrobić, no.
Jak raz przypomina mi się taka bajka z, z dzieciństwa, jeszcze na płycie winylowej ją słuchałem, pod tytułem To nie wszystko mieć boisko.
No właśnie, czym to wszystko właśnie będziemy wypełniać, to myślę, że jeszcze nie raz dzisiaj o tym w tym roku będziemy rozmawiać, bo wiemy już, że nie ma pomysłów, czym wypełnić tak zwane Europejskie Centrum Konferencyjne poza sejmikiem, który tam się będzie, będzie tam sobie obradował. Pomysły na wypełnienie teatru w budowie też są kompletnie z czapy.
Już mówiąc, że sam teatr i jego sala, zwłaszcza filharmoniczna, została po prostu rozchrzaniona już na etapie projektowym.
Tak, tak. Tak, będzie to jedyna...
Nikt nie myślał, nikt nie myślał o, o, jak wiesz, o akustyce, tylko czy, czy same przepisy przeciwpożarowe zostaną spełnione, co oczywiście też jest ważne, ale przez kilkanaście lat dobrych sala ta funkcjonowała i straż pożarna nie zgłaszała raczej swoich zastrzeżeń.
No, ale problemy wywołało to, że pan architekt musiał sobie tam aleję pobudować, nie? No tak to jest, jak się buduje teatr, a myśli się, że to pieczarkarnia. No takie są problemy z zarządzaniem w naszym pięknym mieście.
Dawno nie byłem tam, kiedy to zostanie za kilka lat, myślę, otworzone, wybiorę się pooglądać.
Wieczny optymista.
Co my tam jeszcze mamy? Aha, no właśnie. Wiemy, że stoimy w kolejkach do lekarza, stoimy w kolejkach na lodowisko, ale radni nie mają czasu, bo są diabły, tak? Diabły są w mieście. No to jest problem rzeczywiście. Zadiablenie Lublina było zawsze znaczne, ze względu na czarcią łapę chociażby. Gdzieś jeszcze się doczytałem, że tak, diabłów mamy za dużo, na parafię mamy za mało i, i handel w niedzielę trzeba zabronić. No widzę, że Rada Miasta pracowicie zaczęła kadencję.
A dokładniej radny PiSu Piotr Gawryszczak, który dopatrzył się diabłów w jakiejś ekspozycji prezentowanej w lubelskim, podlegającym pod miasto Centrum Kultury przy ulicy Peowiaków. Złożył w tej sprawie interpelację, nie określając zresztą, o jaką ekspozycję chodzi. Do, jak ktoś jest zainteresowany z naszych widzów, to informuję, że tą interpelację można sobie poczytać na B I P-ie Urzędu Miasta w Lublinie. Następnie złożył interpelację, że chce zakazu handlu w niedzielę i święta, ale nie określa przy tym, chociaż zapewne taki był sens jego wypowiedzi, jego, jego wniosku o hipermarkety, czyli tak zwane wielkopowierzchniowe placówki handlowe. Ja przypominam, że w dwa tysiące czwartym roku Rada Miasta już tym się zajmowała z inicjatywy ówczesnego klubu Ligi Polskich Rodzin w ramach ogólnopolskiej akcji. I jednym z argumentów, żeby zakazać w dni, które są czerwonymi, kart-, czerwonymi kartkami w kalendarzu, było to, że w hipermarketach, co prawda to prawda, łamie się prawa pracownicze. I ówczesny radny S L D U P Ryszard Setnik zapytał ich wprost, a w małych sklepach osiedlowych to nie?
No, my znamy takie sklepy, gdzie się akurat nie łamie, gdzie ludzie zarabiają uczciwie, prawda?
Znamy?
Znaczy polskie sklepy. Zwłaszcza polskie sklepy. Natomiast nie, no ja rozumiem, że niestety rozumiem, że sponsorem takiej, takiej uchwały, pomijając, że oczywiście nie przeszła, bo ona przez nadzór wojewody, to sponsorem takiej uchwały byłyby stacje paliw, których nie obejmują w Polsce żadne zakazy, a głównie są sklepami właśnie świątecznymi, świąteczno-niedzielnymi, całodobowymi, poza obiegiem handlowym i prawnym w naszym pięknym kraju.
One są na wymarciu niestety. Dla spragnionych bardzo dobrze zaopatrzone.
Natomiast ja generalnie, jeśli chodzi o, o te inicjatywy Prawa i Sprawiedliwości, to byłbym zdecydowanie bardziej przychylny im, chociaż akurat e, na przykład Muzeum Diabłów w Kownie jest jedną z większych atrakcji tego miasta i, i, i zachodniej Litwy w ogóle, więc e, aż tak radykalny bym tutaj nie, nie był. Natomiast zresztą jeszcze diabeł polski oswojony, taki jak Boruta z Łęczycy, stary szlachcic polski pewnie by się niektórym przydał, bo on tam z reguły źle rządzących potrafił po zadziszczu złoić. Ale bardziej by mi się podobało, gdyby radni PiSu skupili się na wyrzuceniu na przykład z Centrum Kultury tych prawdziwych diabłów, które tam są, tych wszystkich brakorobów, połykaczy ognia, opryńskich, innych, innych naciągaczy, którzy, którzy sięgają tak chętnie do kieszeni lubelskiego podatnika, pokazują jakieś rzeczywiście sztuki jarmarczne jako sztukę, sztukę wysoką i jeszcze mają ogromnie wysokie o sobie, na sobie mniemanie.
Dość zasobnej, jak się okazuje.
Takie diabły, gdyby zaczęto egzorcyzmować w Lublinie, to pierwszy bym temu yy, przyklasnął. A tak to ciągle się boję, że Prawo i Sprawiedliwość szuka tematów zastępczych, przekonując swój i tak przekonany elektorat.
No cóż, krótko mówiąc, leją wodę, w tym przypadku w ich mniemaniu jest to woda święcona.
No, wody lepiej nie lać, bo mrozy podobno idą coraz większe.
Już są, jak szedłem, to myślałem, że mi już odpadną.
No to już nie trzeba chodzić na lodowiska, można się poślizgać na ulicach. Parę razy zima zaskoczyła drogowców tak, że spokojnie żaden mosir nie był potrzebny, ale o tym pewnie i o wielu jeszcze innych sprawach będziemy nieraz w tym roku rozmawiać. Jest nam niezwykle miło złożyć Państwu, bo nie mieliśmy wcześniej okazji, życzenia, aby to, o czym rozmawiamy, czyli głupota naszych rządzących, były chociaż trochę mniej dokuczliwa niż zwykle.
To o czym będziemy gadać?
Coś się znajdzie, coś się znajdzie. To była Konserwatywna Trybuna. Dziękuję Państwu. Konrad Rękas.
Tymoteusz Iskrzak, do siego roku, do widzenia.
Do zobaczenia.